Widział pan ławeczkę Sienkiewicza?
Widziałem.
Podoba się panu?
Tak.
A co jest z niej takiego fajnego?
No ja wiem.
Czy Sienkiewicz jest podobny do Sienkiewicza?
No tak.
Podoba mi się.
Uważa pani, że powinna tu stać?
No, bardzo się na tym nie znam, może i powinna, skoro jest.
A wygodna ławeczka, siedział pan?
Gdzie, tu, gdzie ta ławeczka?
No tutaj jest obok.
Tutaj nie siedziałem.
Nie lepiej byłoby posiedzieć na ławeczce Sienkiewicza?
Można było posiedzieć, ale tak do dłuższego siedzenia jest, ta jest jednak wygodniejsza, ale ta ławka bardzo mi się podoba. Powinna być w Łukowie od zawsze, bo jednak ziemia łukowska to jest miejsce urodzenia Henryka Sienkiewicza i powinniśmy być z tego bardzo dumni.
Ale to trochę ten kamień nie bardzo. Chyba trochę nie pasuje do tego. Tak mi się wydaje, że to trochę nie bardzo.
Inny powinien być.
Inny mi się wydaje.
Zaraz wycenię, dwieście złotych.
Ta drewniana dwieście, a ta Sienkiewiczowska?
Nie wiem.
sto tysięcy, warto było na nią wydać?
Która to sto tysięcy?
Taka pozłacana z tyłu.
A gdzie jest to z tyłu pozłacana?
Bardzo mi się podoba i właśnie dlatego zwróciłem uwagę, żeby ten tego. Bardzo ładnie wygląda. Tylko czy nie zostanie uszkodzone kiedyś, nie?
Właśnie ona nie jest pozłacana i pytanie, czy warto było tyle pieniędzy na nią wydać?
Nie.
Bo to będzie zaciekało i zaraz to powinien być chyba coś innego, według mnie. Że to...
Czyli nieudana tak do końca.
Nie, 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 chyba nie. Bo właśnie ten kamień mi się nie podoba. Nie pasuje do tego.
Nie.
Według mnie nie.
Chybione?
Chyba trochę tak. <laughs> Bo to mi się nie podoba.
No nie, tu jest, tam jest ławeczka Sienkiewicza, widzi pani? Jak pani, podoba się pani?
Podoba, podoba mi się, ładna jest, no. Może być, warto, warto było, no.
Tak?
Niech tam będzie.
Ta ławeczka powinna być inna. Ja sobie wyobrażałam to inna. Ławeczka to ławeczka, nie kamień jakiś.
A jak pani sobie wyobrażyła?
Jakąś ławeczkę, faktycznie ławeczka, nie taki kamień.
Tak przynajmniej dla kilku osób.
Oczywiście.
No, ładne pieniądze kosztowało na pewno.
No ładne, ładne, a tak na oko ile, ile pan by dał za taką ławkę?
<laughs> Wiem.
A tak na oko ile? Nie wiem, pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt?
Może półtora.
Półtora?
No.
Półtora czego?
No półtora, no co ja mówię, sto pięćdziesiąt. Ojej.
sto pięćdziesiąt, no nie, to była troszeczkę tańsza, na szczęście, stówkę, czy warto było?
Warto.
Drogi, drogi, drogi.
A jak pan myśli, ten Sienkiewicz jest podobny do Sienkiewicza?
Może.
Przynajmniej miecze są podobne do mieczy.
No właśnie.
Czy ta ławeczka zachęca, żeby na niej usiąść?
Nie wiem, nie mogę swoje... W myśli mam, co im powiedziała, ale nie chcę powiedzieć.
Coś pozytywnego czy negatywnego?
Nie bardzo pozytywnego.
Czyli ta ławeczka nie jest tak do końca udana.
Nie powiem do końca tego.
Na wiele innych rzeczy wydaje się niepotrzebnych, a ławeczka akurat bardzo mi się podoba.
Bo widzi pan, już tutaj zacieki są. A dopiero jak już go postawili.
I będzie jeszcze gorzej.
Będzie gorzej.
No ładnie, ktoś to ładnie, ładny pomysł to dał na to, że, że to, to postawił tutaj, to jest.
Burmistrz.
Tak?
Dobra, dobry pomysł?
No myślę, że dobry, tylko aby było uszanowane.
Podobno sam wymyślił.
No nie chce mi się to wierzyć.
Nie? Nie, nie stać burmistrza według pana na takie pomysły dobre?
Eee. No tyle czasu jakoś tego pomysłu nie było.
Także to jest chyba nietrafione, ta ławeczka. No sam pomnik może być, bo trochę historii jest uwzględnione z Sienkiewiczem.